Trwa sezon na airdropy, a kolejny rok zapowiada się naprawdę niesamowicie. Po odebraniu airdropu na Aptosie wszyscy szukamy nowych możliwości. Dzisiaj lista potencjalnych airdropów na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci oraz jedno bardzo duże konto, które warto obserwować właśnie pod kątem przyszłych airdropów. Pospekulujemy również, którego portfela używać na Aptosie właśnie pod przyszły airdrop. FIFA puszcza kolejny drop, puszcza roadmap i daje użyteczność swoim N F T-kom. Duże wydarzenie w Warner Bros., który uruchamia kolekcję N F T-ków z Władcy Pierścieni. Trwa Launchpad na Bybicie, mamy trochę czasu na zatwierdzenie naszej subskrypcji. Na Chiliz i Socios trwa F C O, F T O Sewilli. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. dwudziestego pierwszego października, piątek, piąteczek, piątunio, piątek weekendu, początek, a my oczywiście standardowo bardzo mocno, szybko i konkretnie lecimy z naszymi kryptotematami. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, warto dać dzwoneczek, suba, warto gdzieś tam przeanalizować te pewne rzeczy, które dzieją się na rynku po to, żeby być na bieżąco również z każdym moim materiałem. Jeżeli widzicie tu wartość, wspierajcie, udostępnijcie ten filmik na Twitterze, dajcie łapkę w górę i zostawcie po sobie ślad w postaci komentarza. Oczywiście przypominam standardowo, to nie jest porada inwestycyjna, wszystko co mówię w tym filmie, także ja nie jestem doradcą finansowym i wszystko co mówię to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Lecimy przy tym piątku, słuchajcie, naprawdę dzieje się dużo, nie ma nawet czasu kiedy się ogolić, jedynie jest czas na treningi, siłka, piłka, to wszystko leci, natomiast szybko przechodzimy do parafialnych, a potem do tych wszystkich ważnych wydarzeń. Oczywiście Metaverse, przypominam, dwudziestego dziewiątego widzimy się we Wrocławiu, jeżeli chodzi o najnowsze rzeczy, mamy nowy filmik od Diabła na temat jak wygrać Lewandowskiego w projekcie Sorare. Myślę, że warto to sprawdzić. Kryptoamator, słuchajcie, a więc jeden z naszych adminów, który zajmuje się Kronosem, ruszył na swoim Twitterze z serią wieści z Kronosa. Link do jego konta macie oczywiście na stronie, warto to obserwować. Crypto kropka com wprowadza również zmiany na kartach, również o Crypto kropka com na koniec chwilę sobie porozmawiamy. No i zapraszam na nasze grupy, przede wszystkim grupa Edukacja. Tam na bieżąco macie pomoc, wsparcie i edukację ponad ośmiu tysięcy osób. Tyle z parafialnych, słuchajcie, lecimy sobie już do tego, co ważne na rynku. Bitcoin jest znowu poniżej dziewiętnastu tysięcy dolarów. Mamy ten roller coaster, słuchajcie, dziewiętnaście, dwadzieścia, osiemnaście z hakiem, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o mnie, ja wypłaciłem bardzo dużą ilość stablecoinów z ekosystemu Wavesa. Wczoraj Wam pokazywałem, tweetowałem, jak to rozegrałem i te, te fundusze, które miałem pasywnie sobie zdeponowane do pracy na Wavesie, posłużą na zakup Bitcoina i zakup Ethera. To są pieniądze tylko i wyłącznie na ten pierwszy mój koszyk. Bitcoin osiemnaście dziewięćset tysięcy, osiemnaście dziewięćset siedemdziesiąt osiem, Ether tysiąc dwieście osiemdziesiąt. Mamy stabilne pozycje na rynku i to są stablecoiny, które zawsze warto, słuchajcie, mieć i jeżeli patrzymy sobie na alty, no to niewiele się dzieje, jakieś niewielkie ruchy, większość altcoinów jest na zero, na malutkim plusie albo gdzieś tam na delikatnym minusie, a więc można powiedzieć trochę taki marazm i stagnacja. Natomiast oczywiście cały czas śledzimy to, co się dzieje na rynku. Oczywiście przypominam o naszych space'owych y, A M A. Warto być u mnie na Twitterze, jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie, małpa Maciej Tomczyk trzy i to jest mój jedyny profil. Codziennie dostaję o Was profile, które są zeskamowane. Ktoś zamienia jedną literę w moim nazwisku, dodaje jakiś numer y, i zaprasza Was i wysyła Wam jakieś dziwne rzeczy, a więc małpa Maciej Tomczyk trzy to jest moje oficjalne konto. No i oczywiście bierzemy się bardzo mocno za A M A Space na Twitterze. Wczoraj wystartowaliśmy z serią Konopne Czwartki, był z nami Leroy. Kto jeszcze nie słuchał, warto posłuchać historii konopi w Polsce, warto z tym się zapoznać i zapraszamy Was w każdy czwartek na godzinę dziewiętnastą i myślę, że te A M A Space na Twitterze to będzie stały element mojej działalności właśnie w kryptoświecie, jeżeli chodzi o social media. Lecimy sobie dalej. Pamiętajcie o tym, żeby jeżeli walczycie o jakieś airdropy, jeżeli działacie na jakichś protokołach, coś testujecie, żeby robić to systematycznie. Jest kolejne głosowanie na Stargate Finance. Warto, słuchajcie, głosować. Jeżeli chodzi o mnie, ja zrobiłem tutaj te wszystkie zadania, które mogą dać mi potencjalny airdrop właśnie na Layer Zero. No i oczywiście mam tutaj Stargate'y zastejkowane i dzięki temu, że mamy zastejkowane Stargate'y, możemy na Stargate'cie głosować. Pamiętajcie, jeżeli y, dzisiaj na przykład to kupicie, to nie możecie brać udziału w tym głosowaniu, a dopiero w następnym, także to jest bardzo ważne. Jak Wam nie wchodzi, to po prostu trzeba poczekać na następne głosowanie. Natomiast ja na Stargate'cie mam to zrobione na kilku kontach, gram tu spekulacyjnie, zobaczymy, słuchajcie, jak to wszystko uda się rozegrać. Dzisiaj kolejny launchpad na Bybicie, a więc mamy projekt Galaxy. Ostatnio trzeba było bardzo szybko sprzedać, żeby nie stracić. Jak będzie tym razem, zobaczymy. U mnie, słuchajcie, standardowa subskrypcja na bitach. Jeżeli chodzi o mnie, mam obecnie siedem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dwa bity, ale pamiętajcie, dla osób, które nie chcą mieć bity, jest również loteria i można brać udział. Tak jak mówiłem, całe moje zyski z launchpadów na Bybicie idą na moje powiększanie, na, na powiększanie mojego portfolio, jeżeli chodzi o token bit. Ostatnio mieliśmy uwolnienie, mieliśmy spadek, tak jak się tego spodziewaliśmy, obecnie cena zero czterdzieści dwa i dzisiaj po tym launchpadzie znowu zrealizuję zyski do stablecoinów i za całość z ostatnich launchpadów doładowuję dzisiaj token bit. Taka jest moja strategia. Dajcie znać, czy bierzecie udział w launchpadzie i trzeba, to co jest bardzo ważne, czy bierzecie udział w loterii i wygracie ticket, czy subskrypcję bitami, trzeba na bieżąco śledzić ten listing, bo zazwyczaj na początku jest najlepsza cena I trzeba mieć szybkie palce, żeby zrealizować pozycję, chyba że któryś z tych launchpadów jest dla Was wartościowy i zostawiacie te tokeny na dłużej. Ja na razie wszystko puszczam z dymem. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście yy, po tym, co się stało na Aptosie, znowu wróciło zainteresowanie airdropami. Ja jeszcze raz powtarzam, warto budować portfel w oparciu o testowanie nowych protokołów i mamy mega listę, słuchajcie, jest ta lista na moim Twitterze projektów, które mogą być pod przyszły airdrop. Naprawdę solidna lista i teraz warto założyć sobie jakiś plik, zrobić sobie to w Excelu na przykład, czy w Wordzie, wybrać sobie nowe adresy do airdropów i wpisywać, w którym projekcie zrobiliście które zadania i kiedy. Mega, słuchajcie, lista, ja również będę to robił, będę robił poradniki, będę Wam pisał, którą rzecz zrobiłem, żebyście mieli takie pełne poradniki i na Twitterze, i na kanale na YouTubie. Natomiast warto sobie, słuchajcie, tą listę przejrzeć, warto dodać sobie te projekty do obserwowanych. Jeżeli nie chcecie gdzieś tam, żeby Wam mieszało na Twitterze, zróbcie oddzielną listę sobie na Twitterze, to co Wam pokazywałem, zaznaczcie, że to są projekty pod airdropy. No i mamy bardzo fajną tabelkę, wypisane są wszystkie projekty, mamy informacje z jakiego segmentu, czy produkt już jest, czy nie ma. Mamy też ocenione szanse, słuchajcie, na airdrop i czy airdrop jest w ogóle przez projekt potwierdzony. Mega narzędzie, mega rzecz, warto, słuchajcie, z tego korzystać. Oczywiście mówiłem Wam o koncie, które warto obserwować, a więc Miles y, Dutcher to jest człowiek, który ma prawie dwieście tysięcy obserwujących i rzeczywiście wiele jego predykcji co do DeFi, co do airdropów się sprawdza. Niesamowicie wszystko rozpisane, y, także wiele osób już z polskiego rynku również śledzi tą osobę. Na tej podstawie również można nagrywać poradniki, robić analizy, także warto śledzić, warto obserwować. Tak jak mówię, nawet dodać sobie do listy ludzi z airdropami i po prostu patrzeć, y, co ten pan ma do powiedzenia, bo jest to naprawdę mądra głowa. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście to, co nas interesuje z nowych rzeczy, to jest duże wydarzenie w Warner Bros., które przedstawia, słuchajcie, kolekcję N F T. No i teraz zastanawiamy się, czy to się przyjmie. Tak jak wiecie, cały rynek N F T jest na niesamowitym, dużym spadku, natomiast puszczają kolekcję N F T z-, związaną właśnie z Władcą Pierścieni. No i słuchajcie, zobaczymy gdzieś tam, czy, czy to się przyjmie. Natomiast moim zdaniem trochę słabo wystartowali. Jeżeli mieli to w planach, powinni robić długi marketing pod to. Natomiast samo konto na Twitterze Warner Bros. N F T utworzone w październiku, a tweetują, słuchajcie, od dziewiętnastego, czyli tak naprawdę od trzech dni dopiero. Natomiast ja się będę przyglądał i mocno się zastanawiam, czy nie kupić sobie tego N F T-ka. Natomiast pamiętajcie, że kupowanie N F T w takim czasie jest trudne i trzeba mieć na to gdzieś tam oddzielny budżet, bo nie wiadomo, czy taka kolekcja się sprzeda i czy w ogóle taka kolekcja odniesie sukces. Jeżeli chodzi o tą sprzedaż, yy, mamy tutaj stronę oczywiście web trzy kropka w b, a więc warner bros kropka com. Mamy trailer do obejrzenia.
Także można sobie obejrzeć trailer, zobaczyć, jak to wszystko, słuchajcie, będzie wyglądało. Jest, są pokazane te kolekcje, są pokazane N F T-ki, liczba sztuk do wymintowania. To ma być taki cały metaverse właśnie robiony przez Warner Brosa dla fanów Władcy Pierścienia, a więc na pewno był to duży kinowy hit. No i teraz sprzedaż jest chyba, z tego co pamiętam, dziewiętnasta czasu polskiego. Mamy dwa rodzaje N F T-ków. Pierwsze to, to jest Premier Mystery Edition. Możemy tutaj trafić N F T-ka Common, Uncommon i Rare i tu jest aż dziesięć tysięcy N F T-ków. Jeżeli chodzi o ostatnią sprzedaż N F T-ków, bardzo słabo to wygląda, wolumeny spadają. Tak naprawdę tylko tutaj Anthony Hopkins zrobił te tysiąc sztuk. No tu mamy aż dziesięć tysięcy, cena trzydzieści dolarów. Można łączyć MetaMaska, można kupować za krypto, można kupować kartą i Premier Epic Edition to jest tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest cena sto dolarów. I ja sobie tutaj tego jednego N F T-ka zakupię i zobaczę, co z tego będzie jako fan Władcy Pierścieni, ale tak jak mówię, to jest gdzieś tam dla osób, które mają kapitał. Natomiast słuchajcie, bardzo ważne to jest to, że widać mega poruszenie, jeżeli chodzi o N F T. Wiele osób mówi, że to już przeminęło, a moim zdaniem to jest dopiero początek i tak naprawdę przyszła hossa pokaże prawdziwą siłę, jeżeli chodzi o N F T-ki. Na naszym podwórku Poczta Polska, FIFA robi karty, mamy Warner Bros, Władcę Pierścieni, aktorzy wydają własne kolekcje, więc coś tam się dzieje, więc tutaj dla Was taka ciekawostka, że również Warner Bros. Rusza tutaj ze swoją akcją. Kolejna aktualizacja jest od FIFA Plus. No i tutaj oczywiście ja jeszcze nie kupowałem tych N F T-ków. Mamy informację, słuchajcie, że przede wszystkim ruszył kolejny drop. Pierwszy tak naprawdę nie został jeszcze zakończony, a już sprzedają następny. Podzielili to trochę, no ale mamy jakąś, powiedzmy, użyteczność dla N F T-ków i mamy nowy roadmap, w którym pokazano, że będą kolejne fazy sprzedaży, pokazano marketing. Natomiast jeżeli chodzi o tą użyteczność, po zalogowaniu na swoje konto możecie zbierać te momenty w takim jakby ala klaserku i tutaj FIFA informuje, że dla osób, które tutaj będą to zbierały, im więcej uzyskasz poziomów, im masz wyższą rzadkość, tym dostaniesz większe nagrody, bramka, piłka, ogień. Jakie będą nagrody, nie wiemy, może to będą piłki, może to będą koszulki z autografami piłkarzy, może to będą oficjalne gadżety FIFA z mistrzostw w Katarze. Natomiast zgodnie z roadmapem idą, otwierają kolejny ele-, gdzieś tam element tego ekosystemu. Pamiętajcie o tym, że jeżeli zakupicie N F T-ki, no to handlować na markecie możecie nimi dopiero po czternastu dniach, a więc jest taki okres karencji. Jeżeli chodzi o te najsłabsze momenty, one sprzedają się w takiej cenie, jak jest mintowanie z marketu, więc lepiej wymintować i powalczyć o to, żeby gdzieś tam dostać tutaj lepszego N F T-ka niż ten, który jest na markecie. Lecimy sobie dalej. Oczywiście na aplikacji Socios trwa cały czas pierwsza runda tokenów Sevilla. Jeżeli chodzi o limit zakupowy, jest to pięć sztuk, cena dwa euro. Oczywiście kupujemy za Chilizy. No i tutaj, jeżeli chodzi o mnie, będę kupował we wszystkich rundach Sevilla. Myślę, że znamy w miarę utytułowany gdzieś tam hiszpański klub, także to jest Jedno moim zdaniem z lepszych F T O, które było w ostatnim czasie. Natomiast pamiętajcie, żeby tego typu zakupy robić zawsze świadomie. Jeżeli chodzi o mnie, słuchajcie, to ja teraz na rynku cały czas szukam możliwości kupu, zakupu gdzieś tam N F T-ków, które kiedyś obserwowałem i były bardzo drogie. No i teraz projekt na Solanie, który ja obserwowałem, to jest Monkey Leech. Myślę, że pamiętacie. Sprzedaż na, sprzedaż na Magic Eden, która zakończyła się dużym sukcesem. Dla mnie na tamten moment wtedy te N F T-ki były za drogie, Solana była bardzo droga i tego N F T-ka sobie nie kupiłem. Natomiast projekt obserwuję i chcę tylko Wam dać y, informację o tym, co się dzieje, bo ja sobie tutaj takiego N F T-ka kupuję. Przede wszystkim podpisali umowę z A C Milan, co pokazuje, że pracują i że mają poważnych partnerów, także zrobią te N F T-ki małp. Właściwie już zrobili i już była sprzedaż pierwsza na Magic Eden, jeżeli chodzi o te N F T-ki małp A C Milan, także mega fajnie to wygląda. No i jeżeli chodzi o floor, słuchajcie, to na Magic, na Magic Eden ta kolekcja nazywa się Monkey Leech Gem zero. Bardzo fajnie te ceny spadły, Solana spadła i floor zaczyna się od pięć i dwa. Ale to jest tylko dla osób, które tym się interesowały. Bardziej tym yy, projektem chcę Wam pokazać, że jeżeli mieliście taki projekt w hossie, który Was interesował z punktu sportowego, z punktu N F T, z punktu metaversu i widzicie, że ten projekt podpisuje partnerstwa, pracuje, team pracuje, to to jest dobry moment, kiedy rynek jest bardzo mocno w dole, żeby ewentualnie pomyśleć o tym, żeby takiego N F T-ka sobie zakupić. Natomiast czy ten projekt się rozwinie, zobaczymy. Ja tak mówię, chciałem mieć zawsze taką małpkę, więc dzisiaj sobie po prostu jedną kupuję. No i oczywiście tutaj też będzie kolejna sprzedaż kapsuł Monkey Pioneers dla osób, które właśnie taką małpę mają. Trzeba dołączyć do Discorda, wpisać się na whitelistę, potwierdzić, że jesteś właścicielem tego N F T-ka i wtedy będzie można kupić taką kapsułę i to też mnie tutaj właśnie popchnęło do tego, żeby sobie to zakupić, ale bardziej jeszcze raz podkreślam, pokazuję Wam to, że może Wy macie swoje projekty, gdzie landy były za drogie, gdzie asety były przewartościowane, kosztowały tysiące dolarów, a widzicie, że jednak projekt robi swoje i jest szansa, że przetrwa. Wtedy można nad tym się pochylić. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o airdropy, o portfele, oczywiście mocno y, śledzimy gdzieś tam to, co się dzieje na Aptosie. No i mamy tutaj Wallet, Pontem Network. Jest to portfel, y, gdzie mamy bardzo mocnych inwestorów, jest Alameda i jest Animoca Brands, y, oczywiście Aptos, także myślę, że fajna rzecz. Y, oczywiście pobieram portfel, robię sobie rozszerzenie i będę sobie tutaj bridge'ował moje tokeny Z R C dwadzieścia, y, moje stablecoiny właśnie na Aptosa i będę liczył tutaj na potencjalny airdrop. Oczywiście postaram się zebrać to w jednym filmie, pokazywać Wam cały czas te airdropy. Również warto śledzić mnie na Twitterze, tam będzie podana, słuchajcie, pełna informacja. Na koniec parę słów o naszym polskim projekcie Kleks Academy. Tak jak wiecie, mint nieudany, nie udało sprzedać się kolekcji. W mojej prywatnej opinii, oczywiście po tych A M A, na które zaprosiliśmy projekt, yy, Jest tu potencjał, ja widzę tu potencjał, widzę te fajne rzeczy. Jesteśmy po, gdzieś tam po Zoomie z tym projektem, zapytaliśmy, jaki jest kierunek rozwoju, jak ma to się rozwijać, także wszystko wygląda tutaj całkiem nieźle. Trafili w jeden z gorszych, a moim zdaniem najgorszy od wielu lat moment, więc było to trudne. Uważam, że marketing był robiony w sposób niewłaściwy, budowanie Twittera było niewłaściwe, gdzieś tam za szybko ten mint, za mało było pokazane, za mało było informacji. Ja tak naprawdę poznałem ten projekt dopiero na A M A, bo z social mediów, z Twittera, z white paper, ze strony nie wyciągnąłem tych informacji, których chciałem, a więc Kleksa będziemy śledzić i będziemy kibicować i również update będziecie dostawać. Na dzisiaj to by było na tyle. Życzę kosmicznego weekendu. Zostaw łapkę, udostępnij na Twitterze. Pozdrawiam serdecznie. Hej ekipa.